Proszę Państwa, pewnie jesteście bardzo ciekawi, kto w dwa tysiące dwudziestym drugim roku najbardziej zwarzywił spośród, e, streamerów, e, Jarocka. Uprzedzam, nie jestem to ja, ja, y, <laughs> zważywszy na to, że jestem wiekowym graczem, dawno klipowanie u siebie wyłączyłem. Zresztą w przypadku mojego warzywa pewnie byłyby to tylko i wyłącznie jakieś okazjonalne wulgaryzmy, więc nic ciekawego. Zdecydowanie wolę oglądać, jak moi koledzy ponoszą porażki na polu bitwy, jak im się coś nie wstrzeli tam, gdzie się wstrzelić powinno. Zapraszam Was bardzo serdecznie, oglądajcie z przyjemnością.
Mati! O kurwa! Ja pierdolę! Jeszcze wylałem piwo! Szybko! Jeszcze moje! Na ścianę!
Kurwa mać, zamiast włączyć O B S-a, to go spakowałem WinRarem, ja pierdolę.
Zastanawiałam, czy usłyszę pralkę, a zapomniałam, że wstawiłam pralkę przy sesji.
<laughs> O nie.
Ty, Bungo.
No.
Jak tam zupa?
Jaka zupa?
Jaka zupa?
No bo on mi przed sesją powiedział, że zupę gotuje, ale zapomniał, ja też.
A, pierwszy. No. Czekaj, co się stało? Co się st- Jak to? To nie był jeszcze koniec?
I tak w sumie... O Jezu, czekaj, trzymaj, bo mi dzwoni komórka.
Jaka komórka ci dzwoni? Przecież w ręce.
Boże, to ptaszki ćwierkają! Boże drogi, jaka jestem czasami... Czas jestem Hilary.
O, o. O, w dupę, nie! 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 W dupę! Nie! Karl, nie rób tego! Mm.
West side.
Kto to jest? Kurwa, kto to jest, ty? Kurwa, team kill! Ja jebę! Idę go podnieść. Po... Nie, nie poddawaj się! Fuck!
O kurwa.
O kurwa, naraz lej.
Ja pierdolę, nie.
Ja pierdolę, <laughs> coś ty zrobił.
Ja pierdolę!
Kurwa mać! Co ty zrobiłeś?
Kurwa, to się nie dzieje!
Żyję chyba.
To się... Ja pierdolę!
Ja pierdolę!
To się nie wydarzyło.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w maszynie. E, mamy oczywiście projekt, projekt scenariusz z y, węglem. Jest to temat bardzo gorący, można powiedzieć, bardzo gorący. E, I kochani moi, mamy bardzo dużo podpiętych wagonów. Proszę bardzo. F cztery z altem chyba. Jak się kamery zmieniało tutaj? F cztery. I teraz jeden, dwa, trzy? Nie. Alt F cztery chyba. Ja pierdolę, znowu to samo zrobiłem, kurwa, nie wierzę w to. To jest niesamowite. Ja serio nacisnąłem, ja pierdolę, mam trzydzieści cztery lata. I znowu, kurwa, na to samo.
Ja! O kurwa, ale zrobiłem save'a. Uff, omiter wystrzeliło w kosmos. Akcje do roboty. Ale lepiej jednak gra się... Co jest, kurde? Z kimś. Nie no, zaraz sobie nogę połamię.
Proszę Państwa, to niestety byłoby wszystko. Ja żałuję bardzo, bo takie tego typu zagrania mógłbym oglądać godzinami. Niezwykle mnie to bawi. Wszystko zależy jak zwykle od Was. Podsyłajcie jak najwięcej tych klipów, żebyśmy mogli z tego montować te ciekawe zagrania. Albo nieciekawe, zależy jak na to patrzeć. Pamiętajcie również, że do obejrzenia jest także owoc roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. On, on co prawda nie leczy kompleksów tak dobrze jak warzywo dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale bawi nie mniej. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję za uwagę, trzymajcie się. Hej, hej!